Cześć, tu Sebastian. Troszkę jest tego. Nagrałem właśnie walkę dwóch koziołków, choć troszkę jest ciemno. Wcześniej zrobiłem kilka zdjęć. O, pięknie, pięknie. Nie mogę niestety naraz robić zdjęć i nagrywać, ale miejmy nadzieję, że jest cudo. Przez owies, to chyba pole owsiane jest, cały, cały czas szły w stronę wykoszonego. I nie, nie, nie rozumiałem, dlaczego nie, nie walczyły, a teraz już widzę, że po prostu chcą, żeby łatwiej im się walczyło na tym wykoszonym. Cudo. Siedzę sobie na ambonie łowieckiej na bagnie Stodółka koło miejscowości Gorzyce. Nie umiem tak określić, bo w ruchu jest, kamera się troszkę rusza. Choć mam oparcie, jest w miarę stabilnie, ale zdaje się, że one nie są selekcyjne, tylko są takie zdrowe koziołki. Nie są odstrzałowe, ale rzadkie zjawisko. Teraz jest okres godowy oczywiście saren. Tam dalej troszkę, troszkę dalej jest koza. Nie wiem, gdzie jest dokładnie. Być może właśnie z tego powodu walczą, że ona tu jest i być może ma rójkę. Mamy który dzisiaj? Dziewiąty, tak? Chyba jest. No to jest to w dużej mierze walka pozorowana. Nie tak jak u jeleni, bo jelenie to od razu, się, znaczy no nie od razu, jelenie częściej się stukają tymi porożem. Koziołki w dużej mierze się jednak tak straszą nawzajem. Tutaj, tutaj w dużej mierze no, polega to na, na takiej bezkrwawej walce. Jeden się czuje troszkę słabszy, ale nie chce jednak ustąpić. Jest to areał łąk, no jak kopię tymi racicami. Jest to areał łąk pięć, sześć, może siedem hektarów wśród bagien. I zdaje się, że jest tu... O, ładnie, ładnie. Zdaje się, że jest tu trzy koziołki i sporo samic. Co roku są jakieś młode, jest ich sporo. Naprawdę rzadkie zjawisko. Sarny rzadko walczą. Nie jest to codzienna rzecz.
Mam słaby mikrofon, no bo obawiam się, że nie będzie słychać tego stukania. Dobrze, że są daleko w zasadzie. Bo gdyby były bliżej, to mogły moje, mogłyby słyszeć moje dziamotanie. Sarna ma okres godowy właśnie w środku lata. I teraz zdarzało mi się kilka razy widzieć, jak się spotykały kozy z kozłami, nawet tuż przed kopulacją, to robienie gniazda tak zwanego w lesie. Natomiast walki nie kojarzę. Mogłem słyszeć, ale walki chyba jeszcze nie widziałem, także i dla mnie jest to coś nowego. No wydawałoby się, że sarna. No cóż mi sarna może dać? Zdjęć mam setki już saren. Nawet miałem sarny na tym bagnie, tam trochę dalej w tych krzakach, takie półoswojone, które przychodziły na dziesięć piętnaście metrów. Nawet takie sarny były. One się nieco oddaliły od siebie, ale to nie znaczy, że już nie są sobą zainteresowane, bo tu są takie nagłe podjazdy. Widzę między nimi. No musimy się skupić na tym, co jest bliżej. Nie, on cały czas, cały czas bodzie tą trawę podłoże, więc on cały czas jest, daje sygnały temu drugiemu, że tu jest gdzieś jego teren. Obydwa są przynajmniej w średnim wieku, dobrze rozwinięte. Znaczy ten wygląda na młodszego, więc troszkę szybciej odchodzi i ustępuje. Przepraszam za wstrząsy, słuchajcie, ale nie mam niestety statywu. Zresztą na drzewie statyw jest chyba niemożliwy do zastosowania. Więc nie będzie to taki film przyrodniczy, jak to w Chanelu możecie spotkać. A poszedłem sobie dzisiaj na ambonę. Stwierdziłem, że warto trochę brewiarz pośpiewać. I taki prezent dostałem od Najświętszej Panienki w postaci walki koziołków. Czy wygląda, że ten troszkę ustąpił, a tamten został na środku, ale też odchodzi. Nie, trudno rozumieć, czy teraz patrzymy na zwycięzcę. <clears throat> Tak wygląda, że ten się zbliża do tej kozy, która nie wiem gdzie jest. On jest tam bliżej, więc pewnie obczaja jej lokalizację, pozycję. Zdaje się, że on poszedł w kierunku tej kozy i zdaje się, i tego, co tutaj mieliśmy go przed chwilą, to wygonił. Chyba na tym to polega. Bo ja, trudno mi określić, czy one o tą kozę walczyły, skoro ona jest tak daleko.
Bo jeżeli ona byłaby blisko, tak no pięćdziesiąt trzydzieści metrów obok, to jest to bardziej oczywista sytuacja. A teraz to tak, poza tym kopulacje sarny, jak dobrze kojarzę, to są raczej nad ranem. Więc przed nim, oprócz tej walki, to przed nim jeszcze będzie może i ze dwie inne walki w, w nocy. Jest pełnia księżyca teraz. Znaczy, no może nie wiem, czy dokładnie pełnia jest, ale jest około pełni. Przepraszam za wstrząsy, ale wiecie, no muszę sobie ręką tutaj regulować. A sam też nie wszystko widzę w tym. Sam też nie wszystko widzę w wizjerze, bo jest pod kątem. Aha, czyli on jednak tą kozą jest zainteresowany, bo tam poszedł. Mnie też cały czas gryzą komary, więc mam trochę utrudnioną sytuację, żeby trzymać stabilnie kamerę. I on tą kozą jest jednak zainteresowany. Ale nawet jeśli, on wcale nie jest taki pewny, że ją dzisiaj będzie miał. Po pierwsze, ona musi go zaakceptować. Oprócz walki, oprócz walki między kozłami odbywa się też taka gonitwa między kozą i koziołkiem. I on też musi się wykazać siłą wtedy fizyczną. Tak jak zające się ganiają w polach przy swoim okresie godowym, to samica też niby tak uciekając, niby zmuszając do jakiegoś wysiłku samca, też sprawdza jakieś tam jego możliwości fizyczne przy tym, no nawet nie będąc zbytnio świadomą tego. I no trochę nam się obraz rozmywa, no niestety jest już ciemno się robi. Szarówki jeszcze nie ma, ale jest tuż po zachodzie słońca. Nie jest to kamera do, dostosowana do takich warunków. Robię co mogę. Fruwają już jaskółki jednocześnie z nietoperzami, tak jak widzicie. I cóż, i tylko nie starają się, bo komarów jest za dużo jednak. I podejrzewam, że jeżeli dojdzie do czegoś, niekoniecznie dzisiaj, bo no, sarnia rójka to nie jest jeden dzień przecież. Ale jeżeli nawet by do czegoś miało dojść, to raczej nad ranem, z tego co kojarzę, właśnie wtedy są kopulacje saren. I ta walka, ona nie przesądza, bo ten, co poszedł w naszą stronę, to jednak może jeszcze się dobrać do tamtej kozy. Poza tym jest, to nie jest tak, że ten jest królem, że ten kozioł jest królem bagna i że tylko do niego sam, samice należą. Bo bagno jest rozległe i jest możliwe, że kozły bardziej się podzieliły terenem, że spotkały się po prostu w pobliżu swojego rewiru Potrykały się troszkę, żeby oznaczyć, że tu jest moje, tu jest twoje. I się rozstały. No to znaczy, no wiecie, no u zwierząt nie jest tak, że ludzie są bardzo morderczy. Zwierzęta nie są takie, żeby miały się zabić. Te walki u zwierząt rzadko są takie, żeby miały prowadzić do śmierci. No spotyka się u jeleni tak zwane szydlarze, kiedy byk jelenia ma, byk jelenia ma wtedy bardzo proste szydła, nie tyle poroże, co szydła, dlatego się szydlarzem nazywa. I on potrafi zabić. Nawet, nawet się ocenia, że taki jeden szydlarz w ciągu rykowiska potrafi zabić nawet kilkanaście byków, jeśli się go nie odstrzeli w, w porę, więc polowania na zwierzęta nawet w okresie godowym nie są takie złe. Nie są takie złe, bo może, no bo faktycznie w wielu sytuacjach myśliwi wspierają, wspierają populację jeleni, na przykład jeleni, żeby się po prostu <laughs> jelenie nie pozabijały, bo szydlarz nie powinien żyć, powinny go zjeść wilki na przykład, nie? Albo niedźwiedź, tylko że wilków, niedźwiedzi, no to już nie ma. Tak to wygląda z daleka. Musicie chwilkę zaczekać, ja sobie jakąś kapotę założę, bo komary już mi nie, nie dają spokoju. Mam nadzieję, że kamera nie spadnie z powodu wstrząsów. No i tak z tymi zwierzątkami jest. Wcześniej tego koziołka jednego widziałem. Nie jestem w stanie powiedzieć, którego z nich, ale wyszło z tego samego miejsca. Wypasał się trochę, pozwolił sobie zrobić kilka zdjęć. Potem przyszedł lis. Lis się go wystraszył. Mojego śpiewania się nie tak nie bał, czy gadania. Jak się wystraszył koziołka, bo się spotkały w polu. Na środku tego pola zbożowego się spotkały. I w tym momencie yy, lis się zorientował, że kilka metrów od niego jest sarna. Nie wiedział, co tam jest. Wystawiał głowę, ale nie wiedział, co jest. I w końcu uciekł, uciekł w panice w zasadzie, bo czuł wcześniej zapach człowieka. Doszedł do mojej ścieżki, do mojej ścieżki mojego dojścia tutaj. Poczuł zapach człowieka, a później, dwadzieścia metrów później, usłyszał coś w tym. Usłyszał coś w zbożu. I mógł myśleć, że to człowiek, ale... No i uciekł. Wolał ocalić kitę. No, założyłem kapotę, teraz nie mogę koziołka znaleźć. On sobie poszedł w wysokie trawy i... Teraz będzie kłopot. A jest chyba. Coś tam tego rumianego takiego. Nie wiem, czy to on. No mnie, mnie Byliśmy świadkami walki, utarczki. Nie była to jakaś fest po- poważna walka. To była sprawa spokojna stosunkowo. Yy, takich walk, no u, przyznam się, że widziałem więcej walk u jeleni niż u saren, ale wszystko przed nami. Wiecie, właśnie na tym polega, na tym ja mogę sobie pozwolić na gadanie, bo wcześniej nawet śpiewałem, więc zwierzęta są przyzwyczajone po prostu do tego, do jakiejś takiej aktywności głosowej tutaj. I w, dzisiaj akurat i nie ma z tym problemu. Widziałem sporo walk u jeleni. Nie mam niestety za dobrych zdjęć, bo no, są to, to sprawy raczej nocne. Ale u jeleni te walki nie są takie poważne. Nie prowadzą ani do śmierci, ani do ran najczęściej. Rzadko jest, prowadzą do zranienia i do, czy, czy do jakichś takich poważniejszych sytuacji. A tym bardziej u saren. Zwierzęta w takich walkach nie dążą do tego, żeby się pozabijać, a jedynie ustalić rejon. Samic jest na tyle dużo, dla, <laughs> tak samo u ludzi, co u dzikich zwierząt. Wystarczy dla wszystkich tych samic. I kojarzy się taki fragment Misia, tego filmu Stanisława Barei, kiedy ci węgla, węglarze jechali na... Szukam tego samca dalej, nie mogę go znaleźć. Kiedy węglarze jechali już chyba z pustym wozem i jeden... Jakaś rozmowa się wywiązała, jeden do drugiego skoczył, a stary węglarz się odezwał. No co, o babę się będziecie bić jak dzieci. No i właśnie to jest takie bicie się o babę, że no nawet u kobiet. Kobiety też się czują dowartościowane, jeżeli faceci o nie, o nich, o nie walczą. Ale u ludzi jest to poważniejsze, bo ludzie potrafią sobie jednak zrobić krzywdę. Taką poważną. Zwierzęta tej krzywdy nie robią, więc trudno powiedzieć wynikiem czego to jest. Czy wszystkie człekokształtne robią sobie krzywdę przy walkach o samice, czy jedynie ludzie? No nie, widzę tu pewien kształt, ale on jest nieruchomy. Jest mi bardzo trudno powiedzieć, czy to jest pasący się kozioł, czy on po prostu zniknął już w trawach. W każdym, mieliśmy, w każdym razie mieliśmy świetną akcję. Tutaj też coś jest. Nie, tu też jakieś kwiatki albo zryta ziemia przez dziki. Wszedł generalnie troszkę w prawo. Zdaje się, że wszedł na starą drogę i sobie tą drogą wygodnie przeszedł na inne łąki.
No i co? No, chłopaki się pobiły o dziewczynę, a dziewczyna ma ich w dupie. No taka, <laughs> takie życie, co, co zrobić? U ludzi też się to zdarza. Chyba że one, chyba że gdzieś tam się spotkały. Te sarny. Ta koza i ten kozioł, bo ona też zmierzała w prawo, ale no ja tego nie jestem w stanie stwierdzić. Spróbuję sobie pomóc lornetką. Jeszcze dzisiaj nie wyciągałem, bo nie są to takie odległości. Nie jestem aż tak ślepy, żebym sobie przy trzystu czterystu metrach bez lornetki nie radził. Ale w ciem-, jak, jak, jak się ciemno robi, to jednak warto. Jeszcze jej nie, nie używałem, więc muszę ją w ogóle z kabury wyciągnąć. Mam teraz dużo rzeczy na ambonie i boję się, że coś mi może spaść. A te wszystkie rzeczy są cenne i bardzo kruche. Bardzo się cieszę, że zabrałem kamerę. A wziąłem ją tak trochę od niechcenia, bo nie zamierzałem dzisiaj nic filmować. Także warto, warto mieć kamerę, zabierać. Widzę samicę. Jeszcze muszę się przyjrzeć. Zaraz wam to sfilmuję. Coś mi się lornetka skoślawiła. Kurka wodna. Chyba widzę tą kozę, która czekała bodajże na wynik walki, czyli taka nieśmiała jest. Nie, inny koziołek, jeszcze trzeci. Chyba że to ten sam, który tam poszedł, bo innego nie widzę. Tak, to jest ten sam koziołek, on poszedł do tamtej samicy, ale ta samica ma go w dupie niestety. No przykro mi bardzo, stary. Kurde, no jak to w życiu, no. Ty tutaj wygrałeś, a ona se poszła. Ale wiesz, może ona chce, żebyś poszedł za nią, nie? Namierzę go lornetką. Miejcie cierpliwość jeszcze. Namierzę go lornetką, a potem... Aha, jest na końcu tych krzaków, dobra. <clears throat> Dawno nie pracowałem na liniach horyzontalnych i po prostu mi się czasami trochę myli. Tu są krzaki, krzaczory. A, tu jest on. Przynajmniej był przed chwilą. Mm. A jest. Mamy go tutaj i on chyba robi podchody. Czyli Oczywiście nic straconego, to nie jest tak, że ona go olała, oni przecież tu mieszkają razem, znają się, być może nawet są rodzeństwem, bo u zwierząt to różnie bywa z tym kazirodztwem. Być może na pewno się dobrze znają, chodzą w zimie w jednym stadzie i tak dalej, więc to nie jest tak, że ona musi go dopiero poznać. To się rzadko zdarza, a sarna jest raczej zwierzęciem osiadłym. Więc oni się znają, ale to takie podchody, ona troszkę się schowa, troszkę, by, troszkę go zmusi do szukania, potem niby będzie uciekała. No idzie w naszą stronę chyba. Potem będzie uciekała, potem, no takie podchody no są. A ruszył ostro w naszą stronę, ale dlaczego? No w każdym razie rządzi na patelni. To jest taka mała patelnia łąk wśród bagien. Było tutaj dawne zakole Sanu. Nazywa się to bagno Stodółka. Na starych mapach taką mapę można znaleźć nazwę. I cóż, i, i, i yy, może zapach teraz zostawia, coś się pochylił. Po walce warto oczywiście teren oznaczyć. Yy, I tutaj, aha, on tego pola owsianego chyba pilnuje, zdaje się. To jest atrakcyjne żerowisko. Wszystkie zwierzęta lubią owies. Ptaki, i ssaki, dzikie zwierzęta. Nawet drapieżniki widziałem przy karmnikach. I, i, i oczywiście sobie żartuję z tym, że samica jest nim niezainteresowana, bo ona będzie nim zainteresowana. Tylko... Tylko on musi utrzymać terytorium. To nie jest tak, że powalczył, powalczył i wygrał i już ma wszystko. Nie. To tak łatwo nie jest. On musi to terytorium utrzymać. Jeszcze tych potyczek musi być kilka. Czyli jakby on utrzyma najatrakcyjniejszą część łąk, w której najczęściej kozy się pasą. Mniej więcej o to tutaj chodzi. A tamten drugi będzie z boku, a jeśli jeszcze jakiś inny jest, a na pewno jest, są tutaj jeszcze ze dwa inne, tylko może z drugiej strony bagna, no to one będą trzymać inne terytoria, ale ten trzyma najbardziej atrakcyjne terytorium, gdzie najwięcej jest kóz młodych. Zawsze tutaj można coś spotkać, często ich w biały dzień, a jak się ma wabik albo umie wabić na trawie, to zagwizdać wystarczy trochę i sarna wyskakuje z trawy. Żywiołowo, nawet, nawet poza okresem lęgowym, poza okresem godowym bardzo często, więc nie jest trudno spotkanie z sarną. Powoli się bateria kończy, więc może nam urwać w pewnym momencie film. Mam nadzieję, że zdążę się z wami pożegnać. O! Słychać szczekanie i nie szczeka to ten kozioł, którego ja filmuję, tylko inny, dlatego ten się rozgląda. Czyli mamy już trzeciego kozła, nie?
Przy okresie godowym widać, jak dużo saren jest we wsi. No, mamy dyskotekę się rozkręciła, czyli noc z sarnami tu się szykuje. Choć ja, ja na tej nocy nie będę, nie będę w tej nocy uczestniczył. O, jest zaniepoko- mocno zaniepokojony. Łeb w górze i się rozgląda mocno. Tam, gdzie on patrzy, z tamtej strony gdzieś jest tamten szczekający kozioł. Chociaż szczekać potrafią też sta- stare kozy, babcie tak zwane, więc można się pomylić, ale tak żywiołowo koza raczej tak trochę słabiej szczeka, z tego co kojarzę. Tak żywiołowo to raczej kozioł na kozła będzie szczekał. Znaczy to takie są wybiegi, bo wiecie, one generalnie szczekają wtedy, kiedy czują jakieś zagrożenie. <laughs> Ale mogą robić pod-, podobnie jak sójki, czyli na przykład szczekają na zagrożenie, wtedy wszyscy uciekają, a zostaje ten, co szczekał, bo on wie, że nic nikomu nie grozi. Ale teraz to się chyba walka szykuje następna, bo on tak coś i kruszył ostrzej. Ja muszę znowu zostawić na szerokim podglądzie. Uuu, akumulator siada. No nic, dobra, słuchajcie. Na dzisiaj, na dzisiaj muszę was pożegnać. <laughs> Dogrywka jeszcze malutka, słuchajcie, po dłuższej chwili wyjaśniło się, dlaczego on jest taki ruchliwy. Ja myślałem, że on jest nerwowy z powodu innych kozłów, a jego po prostu tak rżną komary, bo to, jak pamiętam, w tamtym miejscu zawsze jest dużo komarów. Jego tak rżną komarzyce, że po prostu on przeskakuje z miejsca na miejsce, żeby je zgubić na jakiś czas. Jest to pewien sposób, sam to czasami stosuję. Czyli odska- jak się zbierze chmara komarów, odskakujesz na kilkanaście metrów i na jakąś minutę masz spokój faktycznie, że zanim cię znajdą, namierzą po tym dwutlenku węgla, czy co one tam używają, to jednak, to jednak można mieć chwilę spokoju. No my sobie wchodzimy na drzewo, na ambonę, możemy się zamknąć w domu, w samochodzie, a sarny mają przerąbane, one mają, muszą wytrzymać komary, a jednocześnie mają rójkę o tej porze roku. No naprawdę jest to ciężkie dla nich, podejrzewam, nie wiem, bo jelenie już mają trochę lżej, bo jelenie mają rójkę wtedy, jak robi się chłodno, są pierwsze przymrozki, więc i komary pierwsze, komary te wrażliwe bardziej są ścinane po prostu przez te przymrozki, jest ich mniej, nie są tak uciążliwe, a przynajmniej nie przez całą noc. A sarny <laughs> mają przerąbane, no niestety. Taką sobie wybrały porę roku na rójkę i tak muszą się z tym męczyć. Tu, tak, tu macie tak zwane zwodzenie wypasu, czyli um, o, coś się dzieje. Czyli kozioł na chwilę głowę schyla. Znaczy teraz już tego nie robi, ale zrobił to ze dwa razy wcześniej.
Jak czuje jakieś zagrożenie, to udaje, że się pasie i nagle podnosi głowę, bo on wie o tym, że jak ma nisko głowę, to wtedy można go podejść. I drapieżniki łatwiej oczywiście wypatrzyć, kiedy są w ruchu. To mogą być jakieś psy czy coś innego, czy nawet i człowiek. Kiedy on nagle podniesie głowę, tak jak teraz, szybko się rozgląda, to łatwiej może zobaczyć yy, nie, zagrożenie. I tak bardzo często robią jelenie, sarny, czy inne zwierzęta te wypasowe tak zwane. Praktycznie wszystkie to robią. Kozice, muflony.